Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. No i chciałbym was bardzo, ale to bardzo serdecznie zaprosić na nasz serwerek, który nazywa się fire L H kropka p l, na którym będą się pojawiać tryby ogółem wszystkie. Na razie są trzy tryby, które jest Survival, Skyblock jest w robocie, znaczy jest zrobiony, tylko trzeba zrobić świąteczną wersję Skyblocka. Już Survival świąteczna wersja jest, więc możecie sobie wbić, pograć Survival. Eee, ogółem Survival jest naprawdę fajny, zakazuje się jedynie cheatowania i macie tutaj na spawnie oczywiście regulamin, który warto sobie oczywiście przeczytać, więc myślę, że naprawdę spoko. Ogółem serwerek się rozwija coraz bardziej, na pewno będzie promowany, szukamy youtuberów na serwer, więc jeżeli jesteś youtuberem, to wbij komentarz, napisz, a jeżeli masz tysiąc subów, to wtedy dostaniesz youtubera. A może macie tutaj wymagania na youtuberów. E, Kid YouTube, tutaj masz, e, od sześćdziesiąt cztery diamentów, diamentowy kill-off, wydajność pięć, wszystko co posiada M V I P. No, jeżeli, jeżeli jesteś youtuberem i masz tysiąc subskrypcji, e, nagrywasz dobrej jakości filmy, to po prostu zgłoś się w komentarzu, e, i po prostu będziesz miał youtubera na serwerze. Naprawdę serwerek jest ogarnięty, staramy się jak możemy. Jeżeli znajdziecie jakieś błędy na serwerze, od razu mi piszcie na M S G albo na e-mailu. Obojętnie jak, tylko na mnie, mnie napiszcie. Serwerek, jak widzicie, rozrasta się coraz bardziej. E, będą kolejne tryby, na pewno będą Bedwarsy, będzie Murder Mystery, ale to już w późniejszym czasie. Na razie są trzy tryby, jest Mega Drop, Skyblock i Survival. Na razie są trzy tryby, będzie ich coraz więcej, więc myślę, że naprawdę fajny serwerek. Jeżeli chcecie, wbijcie, naprawdę zapraszam bardzo serdecznie. No i ja nie będę tego przedłużać odcinka, bo to jest tylko takie lekkie zaproszenie. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wbijcie na serwerek I P fire R H kropka p l, wbijcie sobie i elo.